Czy termin siewu owsa ma wpływ na grubość ziarna? Czy termin siewu owsa ma wpływ na wysokość łanu? Czy termin siewu owsa ma wpływ na podatność na wyleganie? Czy termin siewu owsa ma wpływ na masę systemu korzeniowego i jego głębokość? Wreszcie, czy termin siewu owsa ma wpływ na wzrost plonowania i jak to się ma do innych gatunków? Moi drodzy, to tylko niektóre z pytań, na które opowiem Wam, odpowiem, pokażę, jak to wygląda w praktyce w najbliższym wykładzie na Hektar Wiedzy. Kochani, zmieniła się pogoda i niestety wszystko, co jest pokazywane, albo prawie wszystko, czy to na poziomie szkół, czy to na poziomie prasy, czy nawet samego internetu, nijak się ma do tego, co chociażby jest nade mną. Zobaczcie, dzisiaj, w momencie nagrywania, jest przedostatni dzień stycznia, będzie 10 stopni ciepła na Mazowszu i bezchmurne niebo. Ziemia obsycha w tempie atomowym i można powiedzieć, że znowu owies jary w tym przypadku jest kolejnym gatunkiem, co do którego musimy zmienić nasze tradycje i zwyczaje. Dlaczego? Dlatego, że termin siewu i wszystko, co robicie wokół siewu, sposób przygotowania gleby, ma tak ważne znaczenie z punktu widzenia ekonomii, czyli plonowania, jakości plonu, zawartości białka, zawartości skrobi, zawartości tak naprawdę włókna. Ma to ogromne znaczenie, a my tego tematu po prostu delikatnie mówiąc albo nie poruszamy, albo nie do końca wiemy, o co chodzi. Dzisiaj, kochani, chcę Wam powiedzieć, że w najbliższą niedzielę będzie mój wykład, o który bardzo długo prosiliście, poświęcony właśnie sposobie zarządzania samym aspektem terminu siewu i sposobu uprawy pod owies jary, dlatego że pogoda się przestawiła. Zyskujemy dodatkowy miesiąc czasu, który oczywiście nie jest super korzystny, bo jest to okres suchy i tak dalej, ale my musimy się nauczyć, jak ten miesiąc niższego słońca i wyższej temperatury wykorzystać na podniesienie plonowania tego gatunku, na obniżenie kosztów, jeżeli chodzi o produkcję i na to, żeby nasz plon końcowy był lepszej jakości. To jest bardzo ważne. O tym wszystkim właśnie Wam opowiem. Przypomnę już dzisiaj, że jeżeli macie pytania dotyczące owsa, to Was wszystkich zapraszam, bo pod wykładem jak zawsze można zadawać pytania do oporu. Na wszystkie pytania jak zawsze odpisuję. Bardzo ważna informacja, przypominam, zwłaszcza nowym osobom, że najprościej moje wykłady ogląda się w aplikacji mobilnej o nazwie Hektar Wiedzy, którą wystarczy pobrać, zainstalować, założyć konto, zrobić aktywację i śmigacie po całej tej wiedzy. Przypominam, jak zawsze, że jeżeli potrzebne będzie wsparcie, żebym coś Wam mógł podpowiedzieć, jak wystartować, jak dołączyć do grona hektarowców, które się rozchodzi od 3 miesięcy w tempie atomowym, jeżeli chodzi o wartości liczbowe, to napiszcie do mnie SMS-a na numer 696 088 778. A teraz popatrzcie, jak obliczyć, uwaga, ilość składników wracających ze słomą kukurydzianą na pole, jak to policzyć w bilansie, żebyście zobaczyli, jak duże rezerwy są właśnie na stanowiskach, gdzie zostaje tak zwana redystrybucja składników pokarmowych z plonu ubocznego. Przykład podam na polu po stanowisku kukurydzianym. Wchodzę na pole. Każdy ma swoje pola. Zaznaczam, że mam odczyn obojętny, to jest bardzo ważna informacja. Zaznaczam takie parametry pola. Przypominam, tutaj sami wpisujecie własne tematy, jeżeli chodzi o zasobności. I teraz tak. Zaznaczam, że na tym polu była sobie kukurydza. I uwaga, kukurydza ziarnowa. Zobaczcie, to jest przeliczenie na ziarno suche. Zaznaczam, że na tym polu miałem 11 ton. I uwaga, zostawiłem resztki na polu. Następnie uprawa bezpłużna głęboka. Zaznaczam, uwaga, że na tym polu będę miał jęczmień jary paszowy. Załóżmy, że to jest dobra gleba. Zaznaczam moje marzenie 7 ton z hektara. I już nic więcej nie daję. I teraz zobaczcie. Otrzymujemy wartości. Spójrzcie, co szokuje. Jeżeli chodzi o potas, full, nie daje nic. Jeżeli chodzi o magnez, full, nie daje nic. Fosfor, potrzeby też niezbyt duże. Co to pokazuje? Po pierwsze pokazuje to, że ja oszczędzam na nawożeniu. Pokazuje, że nie muszę dać kizerytu, bo ja wiem, że brakuje mi azotu, fosforu, ale też siarki. Pokazuje też, że tego fosforu brakuje mi tylko tak naprawdę 4-5 kg, a to znaczy, że mogę w ogóle nie dać NPK. Można by powiedzieć, że na tym polu, gdybym wybrał, uwaga, saletrosan albo inny nawóz azotowo-siarkowy, to tak naprawdę ja naprawdę jestem do przodu i to bardzo, bardzo dużo. Dobrze, i szukamy. Mamy 26. I teraz zobaczcie, idąc tym tropem, gdybym dał 100 kg pod korzeń, prawda, to jestem już do przodu tak naprawdę, jeżeli chodzi, zobaczcie, jak pięknie to wyszło. I teraz tylko ja pakuję drugi rodzaj nawozu azotowego i to jest wszystko. Na końcu zapisuję. Kochani, tak proszę, żebyście działali, dlatego że to jest wasza oszczędność pieniędzy. Jestem w stanie założyć się z każdym rolnikiem w Polsce, że nie ma w Polsce gospodarstwa, które ma 2-3 hektary ziemi i jemu takie obliczenia są niepotrzebne, nieopłacalne. Nawozy są już tak drogie i znowu podrożały, że trzeba szukać oszczędności, a to jest sposób na szukanie oszczędności. Wracając jeszcze do tematu owsa. Kochani, bardzo wiele się zmieniło. Zmieniła się nie tylko pogoda, ale zmieniły się też wiedza i doświadczenia, które na przykład ja też prowadzę. Dla mnie owies jest fenomenalnym gatunkiem, ponieważ jest on błędnie oceniany jako gatunek tylko dla macior, błędnie oceniany jako co ja z tym zrobię, dlatego że jest to gatunek, który naprawdę ma bardzo dobry skład pod kątem aminokwasów. Mało tego, w Polsce, w kraju, w którym dominuje monokultura zbożowa, jest to gatunek, który błędnie jest olewany, ponieważ w moim przypadku, ja już sobie wielokrotnie na polach pokazałem i udowodniłem, że teoria mówiąca o tym, że owies uprawiamy nie tylko dla samego zysku, ale też dla zysku z tego, co będzie po owsie, jest po prostu słuszna. Gatunek jest błędnie olany, błędnie odpuszczony, błędnie uzależniony od tylko i wyłącznie hodowli trzody chlewnej w Polsce, ponieważ rzeczywiście jest to zboże o właściwościach fitosanitarnych, przede wszystkim dla gleby. Zresztą według mnie dla portfela po części też. Więc kochani, co tu dużo mówić. Zapraszam Was na niedzielę. Od 8 rano będzie mój wykład. Tym razem właśnie o aspektach związanych z terminem siewu, z aspektem przygotowania, z aspektem wpływu na pokrój, na plonowanie i na jakość plonu. Tyle chyba ode mnie. Kłaniam się Wam bardzo nisko. Do zobaczenia w kolejnym materiale.